Cześć kochani, czas na kolejny cudowny challenge kolorowy na moim kanale. Dziś nie będzie tak kolorowo jak zwykle, ale to Wy prosiliście o ten challenge, tak więc dziś przed Wami 24 godziny na biało. Dzień rozpoczęłam od przygotowania białej bluzeczki, no i za chwileczkę wybiorę się z Wami na białe zakupy. Jeśli jesteście zadowoleni z dzisiejszego challenge'u, zostawiajcie kciuki do góry, no i oczywiście dawajcie znać w komentarzu, jakie macie propozycje na kolejne kolory. Ja już jestem głodna, także czas przekąsić może coś słodkiego. Zobaczymy, co znajdę w sklepie. A teraz zabieram Was ze sobą na białe zakupy. Białe zakupy na biały challenge, czas start. 24 godziny na biało. Na szczęście w tym sklepie, do którego trafiłam, jest to Deals, jest mnóstwo białych produktów. Głównie są to słodycze, ale przecież na słodyczach da się przeżyć cały dzień, dadzą mi mnóstwo energii. Znalazłam naprawdę przepyszne rzeczy. Oczywiście większość z nich to biała czekolada. Przepyszne białe Raffaello, które uwielbiam, ale ja już nie mogę się doczekać przetestowania tego białego Toffifee. Białe zakupy w Dealzie udane! Jestem najbardziej zadowolona z tego Toffifee White Chocolate. Słuchajcie, Toffifee uwielbiam, ale z białą czekoladą jeszcze nigdy nie jadłam. No i jeszcze Yogi Fruits. Mao mam, jakaś limitowana edycja. Tutaj są niebieskie, różowe i białe te cukierki. Tak więc będę musiała wyciągnąć tylko te białe. To co, kochani, nie zwlekamy! Czas na pierwszy słodyczowy test. Ale to genialnie wygląda, słuchajcie. Na pewno jest przepyszne. Już czuję troszeczkę ten zapach, ale chcę też poznać smak tego pysznego Toffifee. Otwieram folię. Ale pachnie, ale to będzie dobre! Wygląda naprawdę genialnie. Jest ten karmel wokół, no i oczywiście biały kleksik z czekolady. Próbujemy. OMG. Przepadłam. Słuchajcie, nie spodziewałam się, że ta biała czekolada zrobi tutaj taką robotę. Jeśli macie możliwość to gdziekolwiek kupić, to koniecznie to przetestujcie. No słuchajcie, pierwsza biała przekąska mega mocno podniosła poprzeczkę. Aż słuchajcie, się zasłodziłam. Tak więc czas teraz na Mao Mam. Zobaczymy, jak to pachnie!
Gumy rozpuszczalne o smaku owocowym z musowym... Jakim? Musującym wypełnieniem. Może być coś ciekawego, ale pamiętajcie, że ja mogę zjeść tylko te białe. Tak więc wyciągam białe. Pachnie super, zaraz zobaczymy, jaki to smak. Jakie to dobre! To jest chyba nadzienie, tak jak z tego co tutaj czytam, jogurtowo-brzoskwiniowe, ale mega dobre. Szkoda, że tych białych jest tutaj tak mało, większość jest różowych. Też jestem na plus, jeśli chodzi o tą limitowaną edycję, ale chyba jednak wygrywa dzisiaj bez wątpienia białe tofi. No dobra, kochani, białe zakupy już były, białe jedzonko już było, tak więc czas na biały unboxing. Być może ktoś z Was już tutaj wypatrzył za mną tą białą piękność, która czeka, aby pokazać Wam się w całej okazałości. Przed Wami piękna, śnieżna piękność Natasza Zima z serii Shadow High. No i teraz mamy okazję przyjrzeć się jej bliżej. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że jest taka cudowna. Na początku wydawała mi się trochę creepy ze względu na ten biały kolor, ale powiem Wam szczerze, że wygląda, jakby była obsypana białym puchem śnieżnym. A spójrzcie tylko na te piękne, głębokie oczy.
Ma aksamitne,
Aksamitne, długie włosy. One są naprawdę bardzo, bardzo przyjemne w dotyku. Można zrobić z nimi wiele stylizacji. A tak oczywiście a propos stylizacji, to nie tylko to może mieć na sobie, bo znalazłam w opakowaniu jeszcze kolejne rzeczy do ubrania. Znalazłam przepiękną bluzeczkę na ramionczkach z takimi białymi perełkami. Pasującą do kompletu spódniczkę z perełkami oraz przepiękny i równie aksamitny jak jej włosy płaszczyk.
oraz
Chcecie zobaczyć, jak będzie wyglądała, jak ją przebiorę? Zapomniałabym o jeszcze jednym. Spójrzcie na te urocze zimowe kozaki. Wyglądają jak prawdziwe, można je wciągnąć na te nóżki naszej lalki. Także zaraz zobaczycie ją w całej okazałości w nowej stylizacji. Metamorfoza zakończona. Spójrzcie, jak ona teraz przepięknie wygląda. Płaszczyk dopełnił jej tego zimowego charakteru, a do tego wszystkiego te długie, błyszczące kozaki. Słuchajcie, jak ubierałam te kozaki, to ten brokat był dosłownie wszędzie. To jest Shadow Glitter High. Oczywiście był dołączony jeszcze ten przepiękny stojaczek, dzięki któremu nasza laleczka może stabilnie stać na ziemi. Ale kto powiedział, że to koniec unboxingu? Mam dla Was jeszcze coś białego. Lolsurprise Supreme Best Friends Forever.
Tak dawno nie otwierałam kuli, że bardzo się ucieszyłam, że będzie pasowała dzisiaj do mojego białego odcinka.
I że to właśnie ona dzisiaj tutaj zagości. Ojej, słuchajcie, tak dawno nie otwierałam warstw, że nie chcą ze mną współpracować. No ale nic nie szkodzi, mogę przecież to zrobić tak na skróty. Dobra, udało się. Pierwsza warstwa zdjęta. No i oczywiście, jak to zawsze bywa, mamy pierwszy rebusik. Możecie sobie zatrzymać filmik i go rozwiązać. No to przed nami kolejna biała warstwa. Jestem bardzo ciekawa, czy w środku znajdziemy coś białego. Czy chociaż jakiś dodatek będzie biały, a może laleczka będzie biała, któż to wie. Na razie mamy, kochani, połóweczkę serduszka. Jak ja kocham zdzierać te warstwy i odkrywać te kolejne niespodzianki. Mogę z pewnością powiedzieć, że to jest moja ulubiona forma unboxingu. No i mamy, słuchajcie, pierwszą niespodziankę. Otworzymy ją za chwilę, bo przed nami jeszcze jedna warstwa. Też jest biała, w czarne grochy, więc idealnie na nasz odcinek. Uwaga, uwaga. I kolejna niespodzianka, kolejna saszetka. Ostatnia warstwa i dostaniemy się do środka naszej kuli. Uwaga, uwaga, zdzieramy. Tutaj mamy kolejne ukryte niespodzianki. Ups, wypadły, zaraz podniosę. Wow, jak tu pięknie, jak tu złoto. Bardzo ładne saszetki w przepiękne grochy. To co? Czas odkryć tajemnicę. Zaczynamy. Na razie od tych mniejszych saszetek. Otwieramy i uwaga, uwaga, co jest w środku? <gasps> Jest! Słuchajcie, udało się! Eureka! Mam pierwszą białą rzecz i są to przepiękne, białe, lakierowane buciki. Jestem szczęśliwa, bo zadanie jest zaliczone. Kolejna biała rzecz dołączyła do mojego dzisiejszego challenge'u. A teraz złoto-różowy napój. Kolejna już trzecia saszetka przed nami i ciekawe, na co trafimy tym razem. Uwaga, uwaga. Niespodzianka i dla mnie, i dla Was. Jest, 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 jest! Kolejna biała rzecz. Jest to przepiękna sukienka. Ale ona będzie uroczo wyglądała. Tylko jedna saszetka z dodatków dzieli nas od odkrycia wielkiej tajemnicy. <gasps> Mamy piękne biało-srebrne skrzydełka. Uwaga, uwaga, największa tajemnica. Czy będzie to biała laleczka? Taram, taram, taram. Jest! Zobaczcie! Ma też białą bieliznę. Super, udało się! To teraz czas ją ubrać. No i mamy to! Nasz przepiękny aniołeczek dołącza do tej ekipy Challenge na biało! Zobaczcie, jaka ona jest cudna! Idealnie wpasowała się w mój dzisiejszy challenge 24 godziny na biało. Nie spodziewałam się, że odkryję białą laleczkę z białą, piękną sukieneczką, także mogę powiedzieć, że mój dzisiejszy challenge jest w pełni zakończony sukcesem.
Dziękuję, kochani, że spędziliście dzisiaj ze mną cały dzień na biało. Były pyszne słodkości, były zakupy, był unboxing. A teraz czekam na Wasze propozycje, jeśli chodzi o kolejne kolory, które chcecie zobaczyć na moim kanale. Do zobaczenia, miłego dnia, pa pa!